Teraz nastąpiła magiczna teleportacja do kolejnego tygodnia, bo w międzyczasie cały czas padało, a dzisiaj już jest ciepło i spróbuję drugą metodę wysiewu, to znaczy w takich workach, też pod słomą. Każdy z tych worków wypełniłam mniej więcej w jednej czwartej, jednej trzeciej ziemią taką kompostową. Do tej ziemi kompostowej w worku pójdą dwa piękne, wypuszczające kiełki ziemniaki. Ja mam, słuchajcie, taki patent na odmierzanie. Po prostu mam pomierzone, ile ma moja ręka, ile mniej więcej ma mój rozstaw palców. To jest super, bardzo przydatne w momencie, kiedy na przykład chcesz coś mniej więcej zmierzyć, a nie wiesz, jaka to ma być odległość i nie masz żadnej miarki, żadnego metra przy sobie, to właśnie można mierzyć różnymi częściami ciała, kończynami i tak dalej. No więc to jest mniej więcej piętnaście siedemnaście centymetrów, więc w ten sposób sprawdzę, żeby one były właśnie mniej więcej w takiej odległości. Jest między nimi te powiedzmy piętnaście centymetrów. Generalnie są jakby przy dwóch ściankach tego worka. I na to pójdzie oczywiście słoma. Przykrywam je taką warstwą mniej więcej osiem do dziesięciu centymetrów. I w momencie, kiedy one wykiełkują i będą rosły, to będę tej słomy dodawać, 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 aż ten worek będzie nią wypełniony w całości. Już widzę, jak wspaniałe to będzie łóżeczko dla <laughs> kotów i jak bardzo będą uwielbiały się wylegiwać w tej słomie. Zanim przejdę do tego, dlaczego w ogóle postanowiłam uprawiać w tych torbach i pod słomą w tym roku ziemniaki, proszę poświęć chwilę na to, żeby kliknąć przycisk lubię to, może subskrybować, żeby nie przegapić moich kolejnych wideo. A teraz do rzeczy. Generalnie u mnie w ogrodzie jest tak, że jest jakaś taka, nie wiem, gradacja, hierarchia miejsc uprawowych. Wiadomo, że cudowne, najlepsze warunki są w szklarni. Potem jest tunel, potem są grządki podniesione, potem takie zwykłe grządki ziemne i gdzieś na końcu te różne pojemniki, w których też uprawiam. I tak samo jest w związku z tym gradacja, czy też hierarchia tych warzyw, które uprawiam. Najważniejsze dla mnie, ukochane moje pomidory pójdą do szklarni. W tunelu będą ogórki i papryki. Na grządkach podniesionych są cebule, czosnki, truskawki, yy, korzeniowe warzywa. Yy, I gdzieś tym wszystkim starałam się upchnąć te ziemniaki, bo jakoś strasznie mnie korciło, żeby też spróbować uprawy. No i trafiło właśnie na yy, torby. Ale dlaczego na torby? Yy, Ziemniaki są takim warzywem, które zajmuje bardzo dużo miejsca przez bardzo długi okres czasu. Praktycznie w naszym klimacie przez cały ten czas bez przymrozków, kiedy można je uprawiać, one by były w jednym miejscu. I to znaczy, że musiałabym bardzo dużą przestrzeń w moim nie tak dużym znowu ogrodzie warzywnym poświęcić właśnie tym ziemniakom. I one by tam siedziały od końca kwietnia albo od początku maja do lipca, sierpnia, września, października, w zależności od tego, jaką bym wybrała odmianę. Niekoniecznie chciałam oddawać ziemniakom aż tyle miejsca, szczególnie, że jeżeli chodzi o relację właśnie miejsce versus cena, no to ziemniaki nie są aż tak drogie jak na przykład pomidory albo sałaty, które po pierwsze o wiele bardziej lubię, a po drugie no musiałabym wydać więcej pieniędzy na to, żeby mieć sto kilo pomidorów, a tyle właśnie z mojej szklarni i z moich y, upraw gruntowych w tamtym roku miałam. Jest jedna wielka moim zdaniem zaleta uprawiania w tych y, torbach. Torby możecie położyć tam, gdzie nie ma szans na inne uprawy, gdzie nie zmieściłaby się żadna grządka, gdzie nie ma dobrej ziemi, żeby uprawiać, gdzie jest za sucho, za gorąco, zbyt jałowo. Możecie je postawić na balkonie, możecie je postawić na tarasie, możecie je postawić na podjeździe, możecie je postawić pod murkiem, gdzie chcecie. I te warzywa, jeżeli będą miały wystarczająco dużo światła słonecznego i wody, i tak będą tam rosły. I to jest super, dlatego że tymi torbami możemy sobie manewrować i przenosić je tam, gdzie akurat są dobre warunki, albo tam, gdzie chcemy uprawiać, nie zmieniając niczego. Tymczasem, gdybyśmy to zrobili w, normalnie w gruncie, w ziemi, no to koniec. Jak posadzę ziemniaki w ziemi, to ich przecież nie będę przenosiła w połowie sezonu, jeżeli stwierdzę, że <laughs> mam na nie jakiś jednak inny plan. Więc można wykorzystać niewykorzystywane normalnie miejsca, a po drugie, ym, można właśnie manewrować tak tymi ziemniakami, to znaczy ustawić je sobie gdzieś, po czym jeżeli stwierdzimy, że hmm, to chyba nie są dla nich y, najlepsze warunki, to po prostu je przenieść w inne miejsce. Można na początku uprawiać je w takim bardzo nasłonecznionym miejscu, a w momencie, kiedy się zrobi, nie wiem, skwar wielki, to schować je bardziej, na przykład postawić przy ścianie tunelu i też im będzie dobrze. I to jest coś takiego, co nam daje w sumie bardzo dużą elastyczność i dopasowywanie się do tego, jakie są warunki pogodowe. A z drugiej strony, gdyby na przykład miało się zrobić zimno, to można torby z ziemniakami po prostu wynieść i schować gdzieś na jedną noc w garażu, w piwnicy, w jakiejś szopie i też im się nic nie stanie. Kolejna zaleta toreb to jest to, że po zebraniu ziemniaków czy jakiegokolwiek innego warzywa będzie można sadzić tam inne warzywa. I to jest super, bo na przykład po wyjęciu tych ziemniaków ja będę mogła sobie tam zasadzić na przykład e, Jakieś warzywa kapustne na zimę albo jarmuż, dlaczegoż by nie. To jest coś takiego, co możemy wykorzystywać wielokrotnie i właściwie raz kupimy sobie takie torby i co roku możemy je wykorzystywać do czegoś innego. No dobra, a co z tą zarazą ziemniaczaną? No więc zaraza ziemniaczana tak czy inaczej unosi się w powietrzu. I to nie jest tak, że jak nie będziecie mieli ziemniaków w ogródku, to ona nie pojawi się na przykład na waszych pomidorach. I też nie jest tak, że jeżeli macie ziemniaki w ogródku, to koniecznie się pojawi. Rozmawiałam z moją koleżanką, która powiedziała, że rolnik mieszkający przez płot od nich ma raz na dwa lata ziemniaki i jej pomidory nigdy nie chorowały. Więc ryzyk fizyk. Mam nadzieję, że nic się nie stanie i że odpowiednia pielęgnacja pomidorów, te wszystkie zabiegi, które stosuję, jeżeli chodzi o zarazę ziemniaczaną wobec nich, sprawią, że wszystko będzie dobrze. A, i jeszcze jedna rzecz. Jeżeli chodzi o słomę. Ja mam taką słomę od rolnika, yy, ale podobno super patentem na zastąpienie tej słomy jest wykorzystywanie ściętej trawy, więc jeżeli kosicie trawnik i macie dużo tych ścinków, to pamiętajcie o tym, żeby ich gdzieś tam nie złomować, nie wyrzucać, tylko możecie wykorzystywać to na przykład jako takie coś do ściółkowania waszych warzyw i także do ściółkowania tych warzyw uprawianych w torbach. Dzięki temu one będą zachowywały wilgoć w ziemi, która tam jest i będzie im o wiele lepiej. No dobrze, jeszcze jedna ostatnia rzecz. Widziałam gdzieś na YouTubie wideo, w którym pan mówił, że uprawia w ten sposób ziemniaki i co więcej, on je zostawia tak na zimę, to znaczy przechowuje je w tych torbach i zamiast wszystkie wyrzucać i wykopywać w tym samym czasie, po prostu ścina tylko górę, a te wszystkie bulwy gdzieś tam zostawia i one podobno rewelacyjnie się w tej ziemi przechowują o wiele lepiej niż w jakichś skrzyneczkach. Więc nie wiem, chyba to też jest coś takiego, co spróbuję w tym roku zrobić, o ile te ziemniaki w ogóle wyjdą, bo pamiętajmy, że robię to po raz pierwszy i mogę sobie tutaj mądralować, <laughs> ale cała moja wiedza jest czysto teoretyczna, więc zobaczymy. Możecie powiedzieć jesienią, okej, Natalia, sprawdzam, jak tam, co u twoich ziemniaków i czy wszystkie pomidory y, padły. Mam nadzieję, że nie padną. Powtórzę to po raz setny, ale mam nadzieję, że nie padną. No i to chyba wszystko, co mam do powiedzenia na temat moich tegorocznych ziemniaczków. Jeżeli podobał Ci się ten film, to proszę, naciśnij przycisk lubię to, subskrybuj mój kanał, może chcesz go komuś wysłać, polecić, będzie mi oczywiście super miło. I nie przegapcie moich kolejnych filmów, będą się na pewno tutaj pojawiały regularnie. Możecie też napisać w komentarzach oczywiście, jakie są Wasze doświadczenia z uprawą ziemniaków, jakie są Wasze obawy, jeżeli macie jakieś pytania na temat ziemniaków, czy na jakikolwiek inny temat, to zapraszam serdecznie do komentarzy, postaram się na wszystkie oczywiście odpowiedzieć.
A pozostałe, znaczy niewykorzystane sadzeniaki wrzucam do kompostu. I wiecie co? Nie zdziwię się, jak te z odrzutu <laughs> wyjdą najlepiej. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.